Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Mogę mieć delikatnie zmieniony głos, ponieważ ta tuba rezonansowa, którą jest nasza czaszka, a tak naprawdę to się chyba przestrzeń zatokowa nazywa, czy jakoś tak. Obawiam się, że chyba zaczyna się infekcja, czyli to, co Państwu mówiłem ostatnio na live'ie, że najbardziej się tego boję przed rozprawą siedemnastego listopada, jeśli będzie, a będzie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. I później przed kolejną rozprawą w Częstochowie, ta pierwsza we Wrocławiu, druga w Częstochowie dziewiętnastego listopada. Więc mogę mieć dziwny głos, ponieważ w tej tubie rezonansowej mogą się toczyć <laughs> procesy grzybicze. Nie, nie, to jeszcze nie. Ehm, procesy grypowe, tak czuję, jakbym miał takie tysiące igiełek, wbijało mi się w, w zatoki. Nie jest to bolesne, takie delikatne, nieprzyjemne odczucie, bardzo delikatne jest. No, ale jak Państwo wiedzą, mam nadzieję, że ci, którzy z Państwa nie wiedzą, nigdy się nie dowiedzą, w, w grypie, w tych wszystkich infekcjach, jeśli mamy jakieś doznania, które są małe, no to bardzo szybko one <laughs> mogą być bardzo, bardzo takie wyraziste, duże, wielkie, olbrzymie, monstrualne, gigantyczne, okropnie duże. Ale przechodząc do audycji, dzisiaj będzie szybko, bo tak nie jestem w formie i jakieś takie poty mam, a albo jest przegrzane, albo, albo faktycznie się zaczyna infekcja, no jest piąty. No w sumie byłoby to na rękę tydzień przechorować, dziesięć dni dochodzić do siebie i mógłbym zdrowy jechać, ale jak znam życie, pewnie dziesiątego, jedenastego się zacznie. <laughs> Tfu, tfu, tfu. Oby nie. Także, szanowni Państwo, dzisiaj będzie krótka audycja właśnie z wyżej wymienionych, z poprzednio wymienionych względów. I powiem Państwu taką scenkę z życia. Działo się to ileś lat temu, ile nie pamiętam, nie chcę pamiętać, ja z pięć lat temu. Jechałem ze znajomym samochodem tutaj na Podkarpaciu. No i tak zauważyłem taką ciekawą rzecz, że tam opowiadałem jakąś historię. No wiadomo, że historię najlepiej opowiadać dość szybko i to jest wielka sztuka opowiedzieć coś w takiej skompresowanej formie. No to trzeba naprawdę mieć talent, żeby coś takiego zrobić, ale myślę, że jakieś tam historie długo nie opowiadam. Ja wiem. Wiem, że przedłużam audycję, taka moja, taki mój koloryt, by ktoś powiedział. Taka moja uroda. Natomiast yy, opowiedzieć jakąś historię, coś tam ktoś coś tam powiedział, coś tam zrobił, tamten coś tamtego zrobił, tu się zaśmiał, ten zapłakał, tamten nic nie zrobił. Więc była taka opowieść i ona trwała już kilka minut i tak jakoś tak kątem oka coś zwróciłem uwagę, że ten mój znajomy jakoś tak nogami porusza. Mówię, wa mać, no tak się nie znamy, żeby się zapytać. Mówię, może go stopy bolą.
Może coś, kurna, nie będę się pytał, może się wstydzi, może ma jakąś grzybicę <laughs> palców czy coś i go boli i rusza. Ale jakoś tak mnie to, jakoś tak mnie ruszyło i mówię, może to opowieść, no to zacząłem, no niestety będą pieski szczekały teraz. Myślę, że nie będzie to chyba Państwu za bardzo przeszkadzało, więc no próbowałem, no krótko mówiąc, no poruszałem pewne tam motywy jakieś, no w końcu się kapnąłem, że za długo mówię. No i teraz trzeba sobie powiedzieć, teraz Państwu tak sobie zaplanowałem, planowałem sobie pół minuty przed tą audycją, jak to zrobić. Więc mamy koloryt życia, że się tak wyrażę. Polega na tym, że rzeczy takie, które mamy w filmach, gdzie są skoncentrowane jakieś rzeczy niesamowite, on Superman jest tak, Superman, przepraszam, no tu jakieś mamoce, tu jakaś bójka, tutaj pokonał trzydziestu wrogów, tak, zabił pięciuset na miejscu, tak. Zrobiłem teraz małą pauzę dla Państwa, minęła sekunda dla mnie ze dwie minuty, zanim wyrównałem oddech, bo niestety, no, nie wiem, czy to byłoby przyjemne słuchać mojego dyszenia w mikrofon. Natomiast, no, tak jak, tak jak to w życiu, o, wziął jednym ciosem, tak, uderzył, tak, jednemu obcięło głowę, drugi, ta głowa tak poleciała, że tych piętnastu jeszcze połamane kręgosłupy, ale nie pokażą tego, żeby on coś takiego zrobił. Oczywiście ja sobie żartuję, jakby ktoś to wziął na poważnie. To no nie patrzą, że ten ktoś musiał dwadzieścia trzydzieści lat trenować ten cios, tak? Więc to jest proza życia. Proza życia to jest jakieś dziewięćdziesiąt parę procent, strzelam dziewięćdziesiąt dziewięć procent, jeden procent to są jakieś rzeczy, nawet mniej to są rzeczy, które się zapisują w pamięci, zapisują się w emocjach. Cała reszta życia to jest, o, przyjechał, wsiadł w samochód, to zrobił jedzenie, o dwie godziny robił, potem chwilę się cieszył, wziął, połknął i tyle, tak? Chodził po zakupy, tak, trzy cztery godziny do supermarketu, pojechał, odjechał, odpalić samochód, stać w korku, umyć się, przygotować, ubrać, robić ciuchy, tu wyrzucić śmieci, tu coś obejrzeć, tu telefon. No to jest wiele godzin, robienie posiłku godzina, o, wziął parę minut i zjadł. Czyli w życiu nie pokazuje się tego, wziął, uderzył, zabił na miejscu, tak, że trenował dwadzieścia lat, że wykonywał bezustannie ten sam ruch, bo tym jest, szanowni państwo, na przykład ćwiczenie sztuk walk, że się powtarza do, za przeproszeniem, pożygania, dlatego ten, kto kocha to, zawsze będzie, przeważnie, nie mówię, że zawsze, może mieć gorsze warunki fizyczne, genetyczne, no mniej dostał od matki natury, ale to jest powtarzanie, więc ktoś, kto kocha, no to będzie to powtarzał z radością, widząc wizję, jak wreszcie te łby zwala z korpusów, a jak ktoś tego nie lubi, nie kocha sztuk walk albo nie ma jakiejś silnej motywacji, żeby trenować, no to no ile taki człowiek wytrzyma? No to przecież no kopanie, tak, no cały czas powtarzasz to samo, jest wysiłek, lepiej byłoby sobie posiedzieć na kompie, film obejrzeć, coś porobić, więc dlatego no nie każdy się do tego nadaje.
Więc jakby mm, media nowoczesne, YouTube, no ogólnie to media, mainstream, ale nie tylko. Mainstream to jest główny, można powiedzieć, ściek informacji, ale ogólnie media nas przyzwyczajają do tego, że no ludzie muszą mieć tych emocji, tego, tego, no tej esencji. Ludzie chcą esencji. Czyli na przykład jak na filmie widać, jak ktoś kogoś uderza, takiego, wiadomo, na filmie jest przesadzone, morduje jednym ruchem, to nie pokażą, ile lat on trenował, jaki miał motywację, jak budziło się w nim na przykład jakaś moralna doskonałość, tak, że zabije złego i będą dobrzy mieli lepsze życie, albo akurat jak się proces wewnętrznego zawszenia i kurwienia w nim tworzył, tak, że on dochodził do wniosku, że za pieniądze, za władzę będzie niszczył innych. Więc tego się nie pokazuje, tak? Albo pokazuje się to w paru sekundach, jakieś kilkanaście obrazów błyszczących, kilkanaście sekund i tyle. I no, ludzie lubią tę esencję oglądać, no bo no, pomów, powiedzmy sobie szczerze, ja też bym nie chciał oglądać, jak gościu spocony, tak po treningu jest zmęczony, leci pot, myje się, jajca spocone, no kogo to interesuje? Ale trzeba też zrozumieć, że jak widzimy na przykład czy takiego pana Pudzianowskiego, czy pana Różalskiego, jak się biją, czy, czy, czy jednego z jakichś tam wielkich sportowców, czy człowieka, który świetnie gra w szachy, czy jakiegoś gościa, który ma niesamowite pomysły, to nie widzimy tych tak naprawdę często dziesięciu, dwudziestu lat, jak on trenuje, często więcej, jak on trenuje, jaka to codzienna, żmudna powtarzalność, tylko widzimy ten triumf jego, jak on kogoś pokonuje, czy podnosi ciężar, a czasami przegrywa. Dlatego no, bardzo zawsze no, nie lubiłem oglądania takich sportów walki, gdzie no, jeden przeważnie musi przegrać, drugi wygrać. Obaj to kochają, obaj chcą wygrać, obaj poświęcili kawał swojego życia i istnienia i przegrywają. Jest to wyjątkowo dla mnie smutne i jak ten tłum, ta hołota się raduje, tam dobij go czy coś, a to przecież chłopak trenował, no a że mówił, że kogoś rozwali, no na co miał mówić przed walką? No, no przecież wiadomo, że nie wyjdziesz, gdzie ci łeb chcą urwać z myślą, że przegrasz, no bo, bo nikt by tak nie wyszedł, wiedząc, że dostanie w łeb, bo to jednak jest... Nawet w czasie walki się nie czuje bólu, ale potem może to trwać miesiącami, operacje, wstawianie zębów, jakieś operacje barków, kolan, a czasami się nie da zoperować i człowiek kuśtyka. Dlatego te takie, dlatego ten mój kolega po prostu był tak przyzwyczajony, pokazywał mi filmiki krótkie na YouTube, był fanem szybkich takich, szybkich shotów informacyjnych. Wszystko musiało być w formie shotu. Jak coś było normalnie lubione, to on, streszczę Państwu, bo znowu, no to jest sztuka, mówiłem, wszystko powiedzieć króciutko.
On tymi kończynami dolnymi ruszał, bo był zniecierpliwiony, bo był przyzwyczajony przez YouTube, przez krótkie, fajne, śmieszne filmiki, że wszystko się podaje od razu. No bo wiadomo, jak ktoś idzie i się śmiesznie wywróci, to najpierw idzie, nie pokażą, jak tworzył nawyk latami zamyślenia, zamiast iść tam, być tu i teraz, żeby być świadomym, ogarniętym, gdzie idzie, czy gdzieś się nie pośliźnie. No, tylko był zamyślony, nie było go w ciele, szedł na automacie, się pośliznął, ktoś to nagrał. No nikt tego nie puści. Puszcza się tylko to, jak chłop czy kobieta się wywracają, sobie głowę rozbijają i ktoś ha, ha, ha. I następny filmik i znowu gdzieś ktoś się wywraca, czy coś śmiesznego, czy ktoś łomot dostał. Są tacy ludzie, którzy przyzwyczajają się do liflika, do różnych portali i to jest uzależnienie. To jest uzależnienie od szybkich shotów informacyjnych, tak jak shotem się nazywa drink szybki, alkoholowy. Walisz parę shotów, żeby poczuć, że na bani się kręci, tak? Więc no tak mówią młodzi, bo ja już prawie dwa lata nie piję, znaczy no nie piję dwa lata z wyjątkiem tych dwóch na Sylwestra, tak zakończonym okropną chorobą i, i tam jeszcze jednego czasu, gdzie dwa piwa wypiłem. Więc no to jest uzależnienie, ludzie się od tego uzale-, uzależniają, przepraszam. No i jaki z tego jest, jaka wada jest? No każde uzależnienie ma swoją wadę. Wiadomo, że palacze chrychają, śmierdzą, wydają masę kasy, tracą codziennie dużo czasu, bo to trzeba wyjść na dwór, zapalić. Jest na szczęście coraz więcej miejsc, gdzie moż-, nie można palić papierosa. Alkohol, wiadomo, no, rak płuc najczęściej, gardła, tak, operacje, bardzo częste przeziębienia, tak, e, choroby, infekcje, palenie strasznie osłabia organizm. Alkohol, wiadomo, co ludzie po alkoholu robią, narkotyki, no zależy jakie. Wiadomo, że każde uzależnienie wydziera nam kawałek życia, coś nam zabiera, troszkę nam daje, ale dużo więcej zabiera. Im bardziej w uzależnienie, tym mniej dostajesz i więcej masz zabierane. I właśnie proza życia to jest właśnie takie ćwiczenie tych kopnięć, to jest uczenie się powolne gry w szachy, to jest uczenie się systematyczne, no ktoś mówi świetnie w języku jakimś, tak, ale że dziesięć lat codziennie się uczył, oglądał filmy nawet, tak, no próbował sobie jakoś transkrypcję robić w głowie, no spisywał sobie słówka, nikt tego nie pokaże, tego nie widać. Ludzie się zachwycają, jest ten shot informacyjny, cała reszta dziesięć lat treningów nie widać, widać tylko to, co on osiągnął. Więc uzależnienie od takich shotów jest o tyle niebezpieczne, że człowiek ma tendencję, żeby właśnie nie robić ruchów powtarzalnych, a tak naprawdę każdy sukces w życiu, no w sumie jak co, coś Państwo mi podacie, no to tam wszystko chyba we wszystkich przypadkach. Wyszczególnimy etapy, gdzie ktoś musi powtarzać i to latami, żeby być dobry. Sztuki walki, żeby mówić ładnie do Państwa. Ja musiałem wiele lat trenować. Dzień w dzień, godzina, dwie dziennie, często na streamach, po których zdycham całą dobę kolejną, jest pięć sześć godzin, raz było chyba sześć i pół.
Już tego nie powtórzę, co jak byłem młody, może bym dał radę, chociaż wtedy nie mówiłem, ale to <laughs> dla mnie to już jest nie do przeskoczenia. To musiało być latami, musiałem powtarzać, latami musiałem gadać, mówić. I wszystko, co jest dobre, wszystko, co ma jakiś sukces, no to są, to jest nudne, żmudne, to jest smród, pot, spocone jaja. Tu przepraszam panie, tak, no ale to jakby krzyknęła pewna feministka. Coś tam było, jak z Korwinem <laughs> była dyskusja, że coś tam pani profesor krzyknęła, że my też robimy dzieci, jakiś taki no kompletną bójdę. Tak więc no, może tu krzykną kobiety też, my też mamy jądra, no dobra, macie, niech wam będzie. Tak więc oczywiście kobiety normalne tego nie krzykną, tylko no, no może bez szczegółów, bo się ktoś znowu czepnie mnie za jakieś słowo i nie jest mi to potrzebne. Więc tak naprawdę takie uzależnienie od takich shotów na lifliku, tu mu łeb ścieli, tu go w Chinach, o, cieszył się, że nie ma inspekcji tak państwowej, że mogą robić na odwal się i go w schody wzięły, wciągnęły, powoli go wciągają, parę sekund, no ale już tymi nogami, tup, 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 pięć sekund go wciąga, kurwa, szybciej go wciągnijcie, ja nie mam czasu. I bach przesuwa po tablecie, po komórce. Następny filmik. Czy takie uzależnienie od szybkich shotów ma taką wadę, że jak człowiek od tego się uzależni, no to wtedy już tak, no nie jest taki za bardzo chętny do poświęceń. Może się mylę. Znaczy do poświęceń takich, które trzeba położyć na ołtarzu doskonałości, bo zawsze na, jak coś umiemy dobrze, stoi za tym jakieś powtarzanie. Powtarzam, jeśli ktoś to kocha, to dla niego to sprawia radość, ale jeśli ktoś nie kocha, no to musi się do tego zmuszać. Dlatego najczęściej sukces odnoszą osoby, które coś kochają. Nie dlatego, że ta miłość sprawia jakieś nadnaturalne jakieś rzeczy, tylko mają motywację do powtarzania. Lata, dziesiątki lat i potem mamy jakiś piękny, coś pięknego widzimy. Właśnie dlatego, że ktoś coś latami powtarzał. Ostatnio mówiłem koledze, mówię, jak chcesz zrobić jakiś biznes, jak chcesz zrobić na YouTube jakiś show, coś żeby było, to powiedziałem mu, średni czas oglądania moich filmów to jest kilka minut, bo ja mam statystyki. Czyli zdecydowana większość ludzi nie wytrzymuje z mojego słuchania moich audycji powyżej sześciu chyba minut, czy pięciu z hakiem, czy siedmiu, sześć chyba z hakiem było i zamyka audycję. Więc jak chcesz coś zrobić naprawdę, żeby szybko się przebić, to to do sześciu minut, a tak naprawdę, żeby trwało krócej. Zobaczcie na tych najbardziej utytułowanych twórców na YouTube, są szybkie szoty informacyjne. Ja to mogę zrozumieć. No człowiek by nie chciał na przykład, jak mamy serwis informacyjny, tak, który trwa szybki serwis, jakieś parę minut, no i tu ktoś zaraz by pisał, jak z kamerą jedzie na miejsce, tak? Czyli pokazuje jakąś scenę w parę sekund i opisuje, jak tankował samochód, bo to też jest proces uzyskania informacji. Jechał w aucie, w międzyczasie jechał w aucie, sraczki dostał, tak? Potem sceny, stoi to, jak on papieru nie ma, gdzieś tam biegnie.
Potem się gdzieś tam kłócą, pokazują, potem jakaś wykłócanie się o premię, o pieniądze, o faktury za tą benzynę w pracy, potem jego problem, jak on się upija, bo on tak nie może jeździć za długo. No ale to się składa na proces uzyskania informacji, ja to rozumiem. Ale trzeba też zrozumieć, że uzależnienie od takich szybkich shotów informacji, od takich błyskających filmiki, szybkie emocje, coś się stało, może powodować, że zbytnio do tego przylgniemy, a niestety no, wszystko, co w życiu najlepsze, no, polega, powtarzam, spocone jaja, pot, zmęczenie, znużenie. W przypadkach ludzi, którzy nie kochają tego, co robią, jest poczucie straconego czasu bezpowrotnie. No ja to tak bardzo mocno odczuwałem, jak się do tej matury z matematyki uczyłem. Miałem takie wszechogarniające poczucie, że to jest po prostu tak zmarnowany czas. No i widzicie, gdybym trochę więcej czasu się zmusił, ale nie byłem w stanie się zmusić. Po prostu nie byłem w stanie się zmusić. Miałem wręcz odruch wymiotny, jak miałem się uczyć matematyki. Jest mi to tak niepotrzebne na pewnym poziomie maturalnym, no bo do czego to się przydają funkcje trygonometryczne? Do czego mi się to w życiu przyda? Mogę napisać książkę tego nie umiejąc. A owszem, gdybym chciał być architektem, inżynierem, no musiałbym, ale nie muszę. No i nie dlatego nie potrafiłem się zmusić. Natomiast jakby było z różnych jakichś rzeczy innych, no to bym bez problemu sobie poradził z rzeczy, które lubię. No ale to są oczywistości. Dlatego mówię koledze, szybko, ludzie lubią szybko, szybko musisz coś pokazać, jak najwięcej emocji, jak najmniej dłubaniny, ludzi to nie interesuje, szybko, szoty, el- szybko, elegancko, wszystko musi być rach, ciach, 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 ciach. Ucinasz łeb, ucinasz siurasa, bach, krzyki bólu, zbliżenie na krzyki bólu. Jest okej, ludzie lubią szybko. W tym i ja też, no też nie chciałbym oglądać serwisów informacyjnych. Na przykład jeden serwis informacyjny, trzydzieści godzin przygotowania, chłop się budzi, tak pije kawę, narzeka, kłótnia z żoną, dzieciaka odprowadza do szkoły, potem gdzieś tam za sześć godzin jedzie z kamerą dopiero, za pięć godzin pojawia się rzecz do nakręcenia. Też bym tego nie chciał, ale trzeba znaleźć, po prostu trzeba znaleźć jakiś złoty środek. Nie można się za bardzo przyzwyczajać. Jak tylko chcecie takie rzeczy oglądać, no to ja odradzam, bo to może wpłynąć na nas negatywnie w ten sposób, że jak to się mówi, nie solą życia, tylko sen, nie sensem życia, tylko kurde zapomniałem, no niech będzie solą życia, może pieprzem życia albo imbirem życia jest, jest powtarzalność, nuda i często też związane z tym zniechęcenie. Pozdrawiam Państwa serdecznie. Nie wiem, kto wytrzymał tyle czasu słuchając. Można to było zrobić szybko. Shot, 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 bach, bach, minutka, dwie, wszyscy zadowoleni, szczęśliwi, a jest prawie dwadzieścia minut. Pozdrawiam Państwa serdecznie z Panem Dobrym Bogiem. Chłop w dom, Bóg w dom, palec malutki zniesiony do góry, bo wszystkie już zabrały. Eee, No, zabrali, zabrali. Muszę uważać na to, co mówię. Pozdrawiam serdecznie. Cześć. Przepraszam bardzo, jeszcze dodam, już, już to praktycznie zapisałem i oczywiście po audycji mi przyszło do głowy. Sam widzę często u mnie samego, jak to się odbywa, gdy na przykład leci jakaś piosenka, tak, i na początku jakaś tam próbują wejście do tej piosenki, nie wiem jak to się dokładnie nazywa. Ja szybko przewijam, tak, żeby już było te walnięcie, tak, żeby był ten atak, a przecież całość piękno piosenki polega na tym przygotowaniu, delikatnie, spokojnie, potem to się zwiększa, tak, i jebut dopiero, i potem jest jakieś ochłodzenie. I to właśnie chciałem Państwu powiedzieć, że właśnie no człowiek tak przewija szybko, szybko, żeby już doszło do tego kulminacyjnego efektu. To tak samo jak w filmach por- Ja oczywiście nie oglądam, żeby było jasne, ale wielu ogląda. I zamiast popatrzeć, on tu przychodzi, kwiatki daje, próbuje jakieś komplementy, potem wyjmuje te sto pięćdziesiąt złotych, płaci, no, pyta się, całuje w dłoń, czy da mama czas, czy da mama ochotę. No potem gra pozorów, tak, jest <laughs> znowu pięćdziesiąt dopłacone. Zaczyna się akt miłosny i wreszcie dochodzi do czegoś po trzech godzinach. Więc przewijają od razu, żeby była akcja. A to trzeba powoli. Widać to dokładnie, zobaczcie, jak mało muzyka medytacyjna, relaksacyjna tak naprawdę ma mało odsłon w sumie. Bo to jest cały czas, to jest takie statyczne, prawda? Tam nie ma łup, nagle się coś stanie, tak? Wpada, wpada z łby, ścina, nie ma czegoś takiego. Także to tyle chciałem dodać. Z Panem dobrym Bogiem, Bóg dom, Pozdrawiam serdecznie, cześć.